Hej, witam was w kolejnym odcinku. Sorry, że taki zdyszany. Jest sito, jest wykrywacz, jest teściu nawet z wykrywaczem. Lecimy na plażę, zobaczymy, co tam ciekawego będzie słychać. Jak coś fajnego wyjdzie, to na pewno to zobaczycie. Co mogę więcej powiedzieć? Jest pogoda fajna, miała być burza, nie ma, jest pięknie, jak widać. Idziemy na plażę, pochodzimy, potuptamy. Może ktoś coś zgubił, może wyjdzie jakaś moneta. Przepraszam, że tak wieje. Latamy sobie po plaży z teściem. Ja mam po dwudziestu minutach siedemnaście groszy. No ale teściu już, już wygrał. Mogę? Taki piękny resort. Mustang. Mustang. To nie ma lipy.
Będziemy wracać Mustangiem.
Kurde, normalnie bumbu. Pozdro broda i chłopaki. Taki bum bum na start. Łe no. Świetna, świetna, świetna sprawa ekstra. Jest bum bum. Funkielnówka nieśmigany, proszę bardzo, teściu tam chodzi. Ja mam taki fant, co to jest za model? Jak ktoś wie? Nie wiem. Pieniędzów nie ma, są bum bumy. Kolejny sygnał.
E.
<laughs>
Klas! Ciągnij.
Nie ma lipy. Nóweczka sztuka, proszę bardzo. Taki bum bum ciągnik. Teściu mówi, że coś ma.
Ha, no i ma. pięćdziesiąt groszy.
pięćdziesiąt groszy.
Który rok?
Granica Londyn.
No, ta, nówka.
No.
dwa dwadzieścia.
Może dzisiejsze.
Tak, pewnie dzisiejszy w końcu jakiś, w końcu jakiś yy, w ogóle pieniądz. Powiem wam, że tak biednej plaży to dawno nie widziałem. Kapsel, jak jest, to jest kurde rarytas, szaleństwo, nie?
Raryta.
Nie ma nic. Sygnałów nie ma. Michał już kopie tam rę rękoma, ręcami, ręcoma.
Ręcoma.
Też się mówi, ja idę do domu.
Do monopolowego.
Nie ma nic. Nie ma nic, nie ma nic, a zobaczcie, co chłopaki wykopali.
Ale sobie
Pokaż.
Także warszawska ferajna pozdrawia.
Proszę bardzo. Można? Można.
Można.
A mówią, że nic nie ma.
Garść pereł.
Także pozdrawiam chłopaki. Dzięki za znajdkę do filmu.
I nadal mam.
W miarę sensowny sygnał. Albo bym powiedział nawet dwa. Może na żywo kopniemy? Pozdrawiam chłopaków, z którymi rozmawiałem, zbiłem piątkę. No tak, widzicie już. Piękny, świetny sygnał. Garaż to jest, tak? No, garaż. Kolejny śmieć. No, ale jeszcze wysypiemy. Tak. To było tyle.
Taki polski?
W końcu jakiś sygnał, dwadzieścia groszy po półtorej godziny.
E, przepraszam, jakiś polski.
Powiem wam, że jest tragedia, nie?
A polski!
To już swoje poleżało. dwadzieścia groszy. Rocznika wam nie powiem, bo nie widać.
Mogę ja zobaczyć rocznik?
Nie widać.
Czy na rynkę pójdziesz bardziej?
Sygnał pięćdziesiąt pięć. Kamera się trzęsie.
To też.
Powiedziałbym, będzie moneta. No i, no, i tu macie właśnie monetę. Ojejku, dramat.
Grilla dzisiaj nie ma.
dziesięć groszy. Jakby kto pytał, no naprawdę moneta. Nie, Michał? Tak. Kupa siana.
Czekaj, sprawdzę, czy nie moje.
<laughs> Nie, zobacz, jest bordowa, <laughs> jest trochę poleżała. Takie by się trafiło, nie. Szału nie ma. Pierwszy dzień. Standardowo torba śmieci. Jakby nie można było wyrzucić do kosza. Full.
U teścia to samo, nie?
Już wyrzuciłem go.
No, on już mówi, że garść wyrzucił. Smacznego i mi nie kupił. Kolejna dawka śmieci, wszystko do kosza.
Przypominam, ile czkawkę masz.
O, druty, pierdoły. Yy, podsumowania raczej nie będzie, bo nie ma z czego. Ja mam dwa samochodziki, teściu ma jeden. No i, i, i co?
Mój nie wyrzucaj.
Z, z, o, i teściu, to mamy trzy bumbumy. I normalnie z bilonu to ja mam pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Mam normalnie złotówkę. Także szał. Yy, myślę, że będzie. O, myślę, że będzie to odcinek łączony z kolejnego dnia. Także delektujcie się pięknym zachodem słońca i do <laughs> dalszej części odcinka. Drugi dzień idziemy sobie na plażę z Michałem. Zobaczyć, czy znajdziemy dzisiaj chociaż złotówkę w jednym bilonie. <laughs> Bo powiem wam, no jest ogólnie tragedia. Nie wiem, czy to będzie w jednym odcinku, czy będzie w dwóch. Myślę, że będzie w jednym, bo nie ma co pokazać. Idziemy sobie takim duktem. Także jak dojdziemy na plażę, to się widzimy przy pierwszym sygnale. No i teściu wygrał, nie? Moneta. Moneta będzie, co będzie? Nie wiem, co będzie. pięć groszy. Chyba tak. Gratulacje.
Czary mary.
<laughs> A Michał wykopał. Kopiemy na żywo. Jest w sicie. Jest w sicie i ja już widzę, dobra, już nie musisz cudować. Mamy piękne dwa złote.
Peł.
<laughs> Dramat. Tak dla śmiechu, ale fantem dnia dzisiejszego to jest grzebień. <laughs> Nie ma kompletnie nic. Z tego dołeczka Michał szarpie. Masz coś? Kto zgadnie? Pierwsza złotówka. Ja pierdykam. Rok dziewięć dwa. Stara. Pozdrawiamy.
Mennica
Także jakby ktoś pytał, na tej plaży nie ma nic, jak widać. Pierwszy większy nominał.
Lecimy?
Na żywo lecimy, kolejny sygnał. Sprawdzę. Nie ma, czyli jest w sicie. Teraz uwaga, uwaga, trzymamy w napięciu.
Eee,
Jest zrywka. Gdzie ty ją masz?
No gdzieś tam było.
No teraz już jej nie ma. Dawaj.
No jak nie?
Ryj. No bo nie ma. <laughs> Jest.
jest.
Nie ma. Całkiem dobre sygnały w Sarbinowie. Ja mówię kapsel, o. Jednak nie kapsel. Co mamy?
Czwartego resoraka.
O, ojej. Kurde.
Ale wypasiony.
Jak... Co to jest? Taki starszy, e. Także fant dnia drugiego plus złotówka.
Pięć groszy, autko.
Pięć groszy autko. No. Fajnie było. Mi się wydaje, że idziemy do domu. Podsumowanie. Nie ma za bardzo z czego.